Niesamowite opowiastki. Awaria systemu.
This is a true story.
To przydarzyło się naprawdę koleżance mojej znajomej.
Alice,
Alice, podobnie jak ja, interesowała się informatyką. Niektórzy uważali ją za kujona, ponieważ sama napisała program komputerowy.
software program that
Nazywała go komputerowym organizatorem zajęć, w skrócie Korza.
or Mellow
Alice nie lubiła nigdy zdawać się na przypadek, a Korza sprawiał, że jej życie było doskonale zorganizowane.
didn't believe in organized. There was only one
Nie mógł jedynie kontrolować uczucia, które Alice żywiła dla Gorda, najwybitniejszego sportowca i największego przystojniaka na uczelni.
so good looking.
Na jego widok zaczynało ją ściskać w dołku.
Got bored, she would get
Postanowiła, że musi go zdobyć.
in the pit of her stomach. But Alice decided that with the help of Mellow, Gord would be hers.
Faza pierwsza.
One, set in
Umówić się. W zamian za przygotowanie pracy semestralnej wspólna znajoma zorganizuje im randkę w ciemno. Z głowy.
phase two, the makeover.
Faza druga. Przygotować się.
Alice
Alice sprawdziła w internecie, jakie są najnowsze trendy w modzie. Zeskanowała swoje zdjęcie i nałożyła na nie odpowiednią fryzurę, makijaż, kreację oraz dodatki. Odfajkować.
Phase three, interest.
Faza trzecia. Wspólne zainteresowania.
Phoned up on
Szybko napisała długą listę niezwykle ciekawych zagadnień do poruszenia w rozmowie. Załatwione.
finally
Wreszcie nadszedł długo oczekiwany dzień.
if Alice
Jeśli ma być gotowa na ósmą wieczór, musi co do sekundy przestrzegać rozkładu zajęć sporządzonego przez Kozę.
but at four forty-six,
O szesnastej czterdzieści sześć Alice zdała sobie sprawę, że umiera z głodu. Okazało się, że w grafiku nie przewidziano czasu na piłki.
but if she...
Poczuła, że jeśli czegoś nie zje, zaraz zemdleje.
Alice raced to the kitchen.
Pognała do kuchni. Przetrząsnęła szafki, kredens, zajrzała na każdą półkę. Ani okruszka.
Hope was
Ostatnią deską ratunku była lodówka. Musztarda? Nie. Spleśniałe mleko? Fuj. Przedwczorajsza potrawka meksykańska?
that would have to do.
Może być.
Alice
Błyskawicznie ją pochłonęła i popędziła z powrotem do pokoju.
and
O dziewiętnastej pięćdziesiąt dziewięć czekała w korytarzu.
stood in front of the mirror.
Gotowa.
Finished!
Following Mello's plan,
Postępując zgodnie z zaleceniami kozy, stała się olśniewającą pięknością.
then she felt a rumble in her
Czuła dziwny ciężar w brzuchu, ale uznała, że to z powodu zdenerwowania przed spotkaniem z Gordem.
It was just thinking Gord.
Dzwonek do drzwi.
And there he was.
To on.
Alice opened the door.
Alice otworzyła.
The look on his face was
Wyraz jego twarzy mówił, że wywarła piorunujący efekt.
she
Byłaby zachwycona, gdyby nie niepokój w żołądku.
hey. Then it hit her.
Nagle zrozumiała.
These weren't the
Przyczyną nie był stres, ale mieszanka gazów z meksykańskiej potrawki.
eaten earlier was giving her gas. Oh no!
Tylko nie to. Nie dzisiaj.
Gord made small talk.
Gord zagadywał ją, ale Alice mogła myśleć wyłącznie o gwałtownie rosnącym w jej wnętrznościach ciśnieniu.
Genius mind.
Na szczęście inteligencja podpowiedziała jej, co robić.
Gord held open the car door.
Wsiadła do auta i gdy Gord zatrzasnął drzwiczki, otworzyła okno i zdetonowała niebezpieczny ładunek.
Eased herself into a closed the door and began to walk around the Quickly, she rolled down the window, let her rip, and fanned the rank fumes into the cool night air.
Udało się.
Ah, mission accomplished. Gord got in and smiled and asked, Alice, have you met
Gord wsiadł i powiedział z uśmiechem: Alice, przedstawiam ci Rona i Donę.
Alice turned.
Odwróciła się i zobaczyła dwie przerażone twarze chwytające z trudem powietrze szeroko otwartymi ustami.
Hey, it's a true story.
To przydarzyło się naprawdę koleżance mojej znajomej.
No, Alice stood up but I know.
Więcej nie spotkała się z Gordem. Wiem, gdzie można tanio kupić używany komputer.